Uważam, że nasza kadra jest wyrównana i wielu chłopaków ma odpowiednią jakość. Jeżeli chodzi o Kokiego, to jest to zawodnik, który ma bardzo dobre cechy motoryczne, duży potencjał, może bardzo dużo biegać w dobrych wartościach, do tego ma odpowiedni poziom wyszkolenia technicznego. Uważam, że tutaj, jeżeli chodzi o tą pozycję w moim systemie gry, no to on bardzo dobrze do tego pasuje. Plus to, że na pewno ci zawodnicy, którzy grali mniej trochę w tej rundzie, mogą dać bardzo duży bodziec dla tej drużyny. W ostatnich dniach dalej skupialiśmy się nad organizacją gry zespołu. Tak od początku już mówiłem, na razie przetrenowaliśmy tylko 2 tygodnie i tak naprawdę w każdej fazie gry potrzeba jeszcze udoskonalenia, więc tak jak na początku pracowaliśmy nad jakimiś ogólnymi zadaniami w fazie bronienia, w fazie atakowania, tak teraz już wchodzimy w szczegóły, no i też bierzemy pod uwagę konkretnego przeciwnika, z którym będziemy grali. Na pewno nigdy nie będę mówił o składzie przed meczem, ale jestem trenerem, który dopuszcza zawsze zmianę w składzie, jeżeli ta zmiana miałaby przynieść coś dobrego i pomóc nam wygrać następny mecz. Na pewno spodziewam się dużej determinacji. Zespół, który u siebie potrafi punktować, w tym roku wygrał na swoim boisku ze Śląskiem Wrocław. Zespół, który może po cięższym początku później już złapał automatyzmy i tak naprawdę w wielu meczach ich gra była lepsza niż wynik końcowy. Więc spodziewam się naprawdę trudnego meczu. Myślę, że każdy mecz to jest inna historia. Pierwsza liga już nieraz pokazała, że no, nikt nie może być pewny zwycięstwa. A jeżeli chodzi o to, czy to będzie podobny mecz, to wszystko będzie zależało od tego, jak będzie układał się wynik na boisku. Na pewno duży sentyment, ale też chęć pokazania się, wygrania. Jest to rywalizacja sportowa i na pewno jedziemy tam po to, żeby wygrać i ja jadę tam z taką wolą zwycięstwa. Myślę, że w sporcie, ale również w piłce nożnej ta rola faworyta to zawsze jest dodatkowe wyzwanie, bo nie każdy sobie z tym radzi. Ale tak jak już wcześniej powiedziałem przy wcześniejszym pytaniu, tak naprawdę każdy mecz tutaj to jest wyzwanie i do każdego meczu trzeba być dobrze przygotowanym i nie można żadnego rywala w żaden sposób zlekceważyć. Na pewno musimy mieć szacunek do przeciwników, ale w żaden sposób nikogo się nie obawiać i czuć taką pewność siebie i wiarę w zwycięstwo. Powiem tak, wydaje się, że Punkty ważniejsze niż gra. No tak naprawdę był mecz w Łęcznej był bardzo dobry pod kątem fazy bronienia. Przeciwnik nie stworzył tak naprawdę dogodnych sytuacji, bo nie oddawał strzałów z pola karnego. Jedyne uderzenia, które gdzieś tam mogłyby zagrozić, to były strzały z dystansu. Jak wiemy, w piłce nożnej te strzały z dystansu mają mniejszą skuteczność niż strzały z pola karnego, więc no to jest współczynnik XG słynny, na który się można odnieść, pokazywał, że tak naprawdę Łęczna no miała 3 razy mniejsze szanse na zwycięstwo, na strzelenie bramki niż my, więc jeżeli będziemy dobrze bronić w tej lidze i dołożymy jeszcze mądre granie w piłkę, utrzymanie w odpowiednich momentach, no to ten mecz będzie dużo lepszy.